Słuchajcie, bo co nie, teraz gram w sumie mecz z botem, nie? E, No i słuchajcie, właśnie teraz przed chwilą bot mi strzelił bramkę na cztery do jednego, ale jaką? Tak jest, no to tak. Gramy, tutaj on podaje, strzela, tak? Tutaj z bliska nie ma. Ja jeszcze tutaj wziąłem Andersonowi, kopnąłem i odbiło się od napastnika i strzelił mi tak właśnie bramkę. Ja nie wiem, czy wam się tak zdarzyło? Poczekajcie chwilę. Mm. Patrzcie, jak Anderson to wybił. Ja ci, prosto w niego! Prosto po prostu w niego. Jeszcze może inna kamera będzie lepsza? O, ta będzie git. O, patrzcie. Normalnie biorę piłkę, bum, na razie. Lobik. Czemu? Ja cię kręcę.